Lekcje z misiową są bardzo fajne. Lekcje z misiową są bardzo fajne. A co ja mam śpiewać? Ja nie wiem, ale byle co. Misiowa jest fajna. No wiemy, tu, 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 tu. Szkoła z misiową. Teraz już wszystko wiem. Cześć, tu misiowa luzowa! Ta, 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 ta. Nie no, żartuję. Jeżeli nie lubicie geografii, to witajcie w klubie. Ona mnie zmusiła do nagrania geografii. Obok mamy, obok mi Lila dała piłkę nożną, ale to nie jest W F. Misiowa, to jest globus. No mówię, piłka nożna, no. Patrzcie. O. To nie ja. Ach, pani Misiowa. Pani zniszczyła globus. Nie ma za co. I tak był bezużyteczny. Pani Misiowo. Pani, to jest mój globus i ja, pa, ja pani pożyczyłem, żeby pani edukowała dzieci. A co ja, bluzka magiczna? Nauczycielka Misiowa. Dobra, patrzcie. To jest kobus. Globus. No mówię, gobus. Globus! Pani Misiowo. No mówię, gobus. Globus. Globus, niech wam będzie. A to to jest gobus? Dobra, nawet tego nie będę komentować. Dobrze. Yy, tatusiu, gdzie jest ten klej wyglądający jak but? Misiowa, to są Włochy. No mówię, pytam się ciebie. Znajdź se. Dobra, dzieci. Gdzie jest klej przypominający buta? O, już widzę. Już widzę. A nie, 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 nie powiem. O nie, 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 jeszcze nie powiem. Jeszcze nie powiem, nie, nie, nie. Misiowo. Już. Tutaj jest ten klej w Afryce. To jest Europa. No mówię, w Ameryce. Europa. Dobra. W Azji. Europa. No to co? No to Europa. Europa. Jaka lopa? Dobrze, nieważne. Teraz szukamy Egiptu. Gdzie jest Egipt? Dobra, gdzie jest Egipt? O, jeszcze wam nie pokażę? O, jeszcze wam nie pokażę. Ojej, oj, jeszcze nie. Jeszcze nie. Dobra, pokazuję. E, ale pani Misiowo. Tu jest Egipt. Pani Misiowo, to są U S A, Stany Zjednoczone. Nieprawda, to jest Egipt. I znajdujemy się obecnie w Afryce. Proszę pani, to jest Ameryka. Ja nie odkryłam Ameryki.
Ameryka jest. Ameryka jest tu. Tu jest Ameryka. To jest Afryka. No mówię za Ameryka. Dobrze, to gdzie, to gdzie jest Japonia według pani? Tu. To jest Arabia Saudyjska. No mówię, Japonia. No jak tu się dogadać? A tutaj jestem ja, taki fajny klaj. Ja. Widzicie? Pani Misiowo. To w takim razie, gdzie jest Arabia Saudyjska? Tu. To są Indie. No, Indie w Ameryce. Azji! No to mówię w Afryce. Azji! A idźcie wy! Jest Japonia. To Chiny. Tu Związek Radziecki, to znaczy Rosja, przepraszam, Rosja. Ty, co tu o Malinie mówisz? Przepraszam, i on się nie nazywał Malin. Nie, nie mówmy jej, nie jest na to przygotowana. Mhm, racja. To gdzie leży nasz kraj Polska? To są Niemcy, Turcja, Grecja, Ukraina, Litwa, Łotwa, Estonia. Kurde no! Eee, trzeba się przyjrzeć. Bośnia i Hercegowina. Zaczekajcie. Misiowa, co ty robisz? To jest Bośnia Her- i Hercegowina. Przepraszam. A gdzie jest ten kraj wyglądający jak Arabia Saudyjska? Chodzi ci o ten? Tak, a nie, bo to jest Japonia. <sighs>